Hej traderzy, słuchajcie. Kurczę, w ogóle to ja zawsze tak zaczynam, że cześć, hej, słuchajcie. <laughs> Już mój znak rozpoznawczy będzie. E, opowiem dzisiaj taki drugą część odnośnie, odnośnie okna level dwa Time and Sales, chociaż tak naprawdę skupię się głównie na e, oknie e, level dwa. E, na tą chwilę, bazując oczywiście, to ja bazuję na, na platformie Sterling Trader. <clears throat> Jeżeli będziecie korzystać z innej platformy, nie ma sprawy. One generalnie mają dużo funkcji, czy tam funkcjonalności tak naprawdę zbliżonych do siebie. Każda po prostu ma troszkę do przejrzenia manual i, no i zauważycie, o co chodzi. Generalnie spółki, które są notowane na amerykańskiej giełdzie, mają coś takiego jak oznaczenie, z jakiej one giełdy pochodzą. To jest w tym miejscu tutaj, jak widać. Teraz jest tu Q akurat widoczne. I to znaczy, że to jest na giełdzie Nasdaq. Jeżeli mielibyśmy <clears throat> spółkę notowaną na na przykład giełdzie N Y S E, no to w tym miejscu się N pojawi, nie? Ostatnia możliwość to jest jeszcze, kiedyś to był Amex, tak naprawdę. On został przez N Y S E przejęty, ale są wchłonięty. To jeszcze mamy literkę A. I to jest jakby oznaczenie, że na danej, że dana giełda jest na, na tej giełdzie notowana, że dana spółka jest na tej giełdzie notowana. Nie? Kolejna taka ważna rzecz, która, która jest zaznaczona w przypadku akurat Sterling Tradera, to czy dana spółka jest dostępna bez problemu, że można na niej na spadki zagrać. I to znaczy, że ona jest na Easy to Borrow list. Jeżeli jest na Easy to Borrow list, to znaczy, że bez problemu możecie do wielkości na przykład waszego buying power, czy do większości, wielkości waszego, yy, waszego yy, jakby ograniczenia ilości akcji możecie, możecie tradować i to jest E T B wtedy tutaj zaznaczone, nie? Jeżeli czegoś takiego nie ma na E T B, czyli spółki nie, nie ma na Easy to Borrow, tak jak w przypadku na przykład T C C O, no to wtedy widzicie, ona nie jest tu zaznaczona. Co w takim wypadku? W takim wypadku możecie korzystać u brokerów, czy tak jak ja mam na przykład w propie, z Locate Monitora. Locate Monitor pozwala nam na zlokalizowanie u dostawców shortów, no i zamówienie, nie? Czyli zamawiam sobie shorty, określoną mam stawkę i za to zapłacę. Ważne tutaj jest takie rozgraniczenie, bo nie u wszystkich brokerów wygląda to tak samo, czy w firmach prop tradingowych. Dla przykładu, mam brokera, u którego zamówię, załóżmy, jest to tysiąc akcji jakiejś spółki na shorta. Zapłacę za to pięćdziesiąt dolarów. Jeżeli wykorzystam to, to płacę pięćdziesiąt dolarów. Oczywiście mogę wielokrotnie wykorzystywać, ileś, ileś razy wchodzić po te tysiąc akcji i wychodzić i zapłacę pięćdziesiąt dolców. Jeżeli nie wejdę ani razu, również pięćdziesiąt dolarów zostanie pobrane.
W propie swoim na przykład mam coś takiego, że jeżeli zamówię, wykorzystam tylko, załóżmy sto akcji z, tych, z tego tysiąca, no to zapłacę jedną dziesiątą, czyli pięć dolarów. Jeżeli wykorzystam pięćset, to zapłacę dwadzieścia pięć dolarów. Jeżeli wy-, nie wykorzystam nic, nic nie zapłacę, nie? U innego brokera znowu mam coś takiego, że jeżeli zamówię, nie wykorzystam, to płacę całość. Natomiast mam możliwość odsprzedania tych akcji, jeżeli wiem, że jednak z nich nie wykorzystam. Jeżeli jakiś inny trader, e, posiadający konto u danego brokera je odkupi, no to połowa zostaje zwrócona, czyli załóżmy z tych pięćdziesięciu dolarów dwadzieścia pięć dolarów bym otrzymał z powrotem i jakby nie wykorzystam nic, ale nie zapłaciłem pięćdziesięciu, tylko dwadzieścia pięć w takim wypadku, więc to jest też taka różnica. E, więc to są takie dość kluczowe sprawy. E, no i pozostaje jeszcze jedna rzecz, tylko muszę teraz sobie spojrzeć na, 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 na co tam spadło wczoraj mocniej, bo jest jeszcze coś takiego jak short sell rule w Stanach. E, o, tu chyba Fran to ma, tak jest. <coughs> I short sell rule, e, pokazuje nam, e, spółki, to jest, to jest tutaj, spółki, na których, e, nie ma możliwości otwarcia pozycji krótkiej, e, tak po rynku, że tak powiem. Żeby wejść w pozycję krótką, wymagany jest uptick, czyli ustawiasz się na spadki, czyli po stronie offer, zlecenie po stronie offer i ty musisz czekać, jak ktoś w twoje, twoje zlecenie wypełni, nie? Czyli to jest jakby zlecenie z limitem. Agresywnym zleceniem po rynku nie wejdziesz, nie? E, I kiedy taki S S R, e, się załącza? S S R załącza się w przypadku, kiedy tutaj przeniosę wykres, o, żeby był widoczny. O, widzicie, to jest dzienny wykres, nie? A wrzućmy pięciominutówkę. Sobie ją tylko trochę zmniejszę. Dobra, tu mamy pięciominutówkę. S S R załącza się w momencie, kiedy jeżeli tu mamy zamknięcie sesji, nie? Gdzieś na poziomie dziewiętnaście pięćdziesiąt. E, I teraz jeżeli spółka kolejnego dnia ma lukę spadkową dziesięć procent lub powyżej lub spadnie dziesięć procent lub powyżej, czyli w tym wypadku, jeżeli spadłaby, jeżeli założymy, że dziewiętnaście pięćdziesiąt było zamknięcie, to po prostu o dolar dziewięćdziesiąt pięć, jeżeli kolejnego dnia spadnie, to w tym wypadku załącza się ten S S R i wtedy nie możecie wchodzić po rynku w krótkie, tylko po prostu na uptiku. No jak tu widać, ona kolejnego dnia z dziewiętnaście pięćdziesiąt spadła nieco poniżej dwunastu dolarów, więc już tak naprawdę po chwili tutaj, yy, ten S S R się gdzieś załączył. I już nie mogliście dalej grać tylko na spadki tak łatwo, tylko gra-, tylko na uptiku. Oczywiście, yy, nie ma tutaj czegoś takiego, że nie da się próbować wejść, yy, po rynku.
Z tym, że to wszystko jest uzależnione od tego, u jakiego brokera macie konto. W firmach prop tradingowych, nie ukrywam, jest troszkę łatwiej wchodzić na, na aptikach lub u brokerów, którzy mają dość spory wybór, dość spory wybór dark poolsów albo takich smart routerów, które szukają dość dużo płynności w ciemnych książkach, w spreadzie, gdzieś w midpoincie i tak dalej. Są niektóre zlecenia, które jakby to jest taka, nazwijmy to, in-house'owe zlecenia między traderami danej grupy, więc też jest jakby możliwość takich wypełnień. Nie ma tu żadnych sztuczek, czarów i magii. Wystarczy po prostu znać zlecenia, które udostępnia broker czy, czy firma propowa i z nich odpowiednio korzystać, nie? Na przykład w przypadku mojej grupy mamy, no mamy takie zlecenia, które do tego są przygotowane, one nas kosztują ciut więcej, ale tak zwane filling ratio, czy jakby poziom wypełnienia na na przykład każde złożone tysiąc akcji, bywa całkiem spory. Korzystam też, nie wiem, z N S X-a, z różnego rodzaju dark poolsów czy midpointów, które oczywiście nie mają stuprocentowego poziomu wy-, wypełniania, ale nieraz na dziesięć uderzeń te pięć siedem razy potrafi być dobrze wypełnionych. Czasami zdarza się, że na dziesięć uderzeń nie wypełni się nic. No taka jest niestety, e, smutna sytuacja z tym, jak S S R wygląda. Natomiast, e, jak ktoś wie, dużo testuje, to, to ma po prostu swoje określone routery, które, które w ten sposób może wykorzystać, nie? Dobra. E, Teraz mamy godzinę. Ups, już. O, godzina, godzina jest szósta zero trzy czasu amerykańskiego, nasza dwunasta trzy. I to jest kolejna rzecz, o której tutaj chciałbym wspomnieć, to to, jak zmieniają się E C N-y, nie? To już Wam taki starter pokazałem wcześniej, jak E C N wygląda przed godziną, przed tą godziną, czyli mam przed godziną trzynastą. Mamy tutaj tak naprawdę tylko Arkę i Nasdaqa, tak jak tutaj widzicie. Po godzinie trzynastej to się dość mocno zmienia. Natomiast po piętnastej dochodzi jeszcze specjalista. Później po godzinie dwudziestej drugiej, czyli na zamknięcie sesji, yy, sytuacja wygląda z powrotem tak samo jak po godzinie między trzynastą a piętnastą trzydzieści. Yy, Także za chwilę jeszcze Wam, tutaj jak widzicie, to jest przed godziną trzynastą, za chwilę na innym yy, nagraniu pokażę Wam, jak zmieniają się te kwotowania po godzinie, yy, po godzinie yy, trzynastej, nie?
No i teraz mamy już po godzinie trzynastej, jak widzicie, poza Arką i Nasdaqiem, które były, doszły nam tutaj kolejne E C N-y. W tej chwili na tym przykładzie widać akurat E D G X-a, jeszcze E D G A doszło, B A C. Czyli generalnie coraz bardziej poszerza nam się już ta, e, książka zleceń i no i to, to jak najbardziej jest dobre, nie? Bo, bo jeżeli ktoś bazuje na tej breedingu, bazuje na tym, co widzi na taśmie, to jest najlepiej, jak widzi jak najwięcej. Jest wtedy najłatwiejsze dla mnie granie, akurat w, mo-, w moim przypadku, gdzie ja z tej tradingu dość sporo korzystam, nie? Tutaj widać chwilę później, e, już na ekranie, e, znaczy na ekranie level dwa pojawił się na przykład B A C, o którym chwilę temu wspomniałem, on jest po dolar pięćdziesiąt dwa, czyli coraz bardziej ta książka się nam zapełnia, nie? Coraz, coraz więcej tego widać. W zasadzie jeżeli odpalicie sobie platformę, jeżeli macie już konto realne gdzieś u brokera, im więcej książek dodajecie, tym po prostu staje się to coraz bardziej czytelne, ale oczywiście to wymaga dokupienia dodatkowego pakietu danych. Jak tutaj widzimy, mamy jeszcze dodatkowo nyba, czyli specjalistę, to jest jeszcze przed otwarciem, po otwarciu idzie aukcja i na nim już normalnie można tradować.